Siema, tu chory ciastek. Od razu mówię, że mogę tam smarkać, charchać, kichać w ogóle. A dzisiaj zagramy w ostatnio bardzo popularną grę. Widziałem, że dużo ludzi ją nagrało. Jest to Sinister Squidward, czyli tam złowrogi Skalmar, tak? Więc od razu przejdźmy do tego intra, bo już testowałem, czy wszystko dobrze się nagrywa. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Tutaj pozmieniałem trochę ustawień. Też w OBS-ie, bo coś mi tam nie pasowało. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie. Trochę długa przerwa, jakby miały być wcześniej filmy, ale akurat jak teraz chciałem nagrywać, to byłem chory i teraz jestem w miarę zdrowy, żeby móc funkcjonować. Więc zapraszam do tego komediowego horroru.
My name is Squidward, and I hate my life. I wake up every day, go to work, and come back home. Nothing ever changes. I'm thinking of killing myself. But before I kill myself, I want to kill the people I hate. I can't stand working here. Everyone is so fat and annoying. I don't care anymore. I'm going to kill all these people. Get ready to die.
Dobra, więc jeśli mi się będzie chciało, to dodam napisy do tych wszystkich dialogów, bo może ktoś nie pani mają po angielsku. Więc tak, musimy wszystkich zabić. Ale edgy game, nie? No i to już wiem, że tutaj mamy. <laughs> Jest takie dziwne, nie? Jakby. Dobra.
Burn in hell, you bastard.
Ale to jest takie śmieszne, to powinno być naprawdę tragiczne, a to jest tak śmieszne.
It's time I kill Mr. Krabs.
Mogę się ruszać? O. Dobra, let's go.
It's locked. Where is the key?
Where is the key? Gdzie? Mogę skakać. To jest dźwięk CS-a w ogóle, what the fuck. <laughs> Nie wiem, w ogóle jak ktoś wpadł, że taką grę zrobić? Coś, nie wiem, takie. Nie wiem. Na jakąś watchlistę powinni wsadzić tego człowieka. O, klucz.
Okej. Exit. Nie mogę wyjść. Oho.
Squidward, what is happening here? Is that a gun?
I came to kill you. And to take your money.
No!
See you in hell.
Dobra, uciekamy. <laughs> Nie, to jest jakieś... Się śmiać z tej gry, jakby to jest... Okej, Bikini Reporter, tak? Rampage.
Breaking news, a mass shooting happened today at Krusty Krabs. The perpetrator, Squidward Tentacles, has somehow managed to escape law enforcement and has kidnapped his neighbors SpongeBob and Patrick. The Bikini Bottom police have reported that he is currently holding the two of them hostage and has threatened to kill them if they try to intervene. In other news, Chum Bucket has reported an increase in sales since the incident.
I cannot believe Squidward did something this bad. I should go find SpongeBob and Patrick and help them. I hope I don't have to kill Squidward.
<laughs> Bo to jest w ogóle... Myślę, że te dialogi, jakby to jest pierwsza gra, którą gram, która używa tego całego AI do generowania głosów. Jakby tego jeszcze nie było. Dobra, to zaczynamy. Explore the house, press E to hide in closets. Ale F to use your flashlight. O, ale horror. Boję się. Mam nadzieję, że nie jestem za głośno. Co to było? O kurde! Chowam się. Raczej muszę słuchać kroków. Może sobie podgłośnię szybko. Dobra. Dobra, idziemy. O, crowbar. Living room. Gdzieś tu chodzi, go słyszę. Co mogę zrobić? Nic.
Co tam się dzieje? No nie mogę tego rozwalić, ty, o co tu chodzi? A, dobra, ja lewym klikam. O nie. Ale to jest głośne. Co ja muszę zrobić? O kurde, on idzie. Okej, dobra. Jakby nie wiem, co się dzieje w ogóle. Mam nadzieję, że szybko przejdę tą grę, a nie będę musiał przez godzinę grać. Mam nadzieję, że się ta gra nie zbaguje, bo tam widziałem, że trochę bugów było. Chociaż to jest wersja 1.2, to może są naprawione te błędy. Jak coś, to trochę oglądałem, nie? Więc trochę wiem, co się robi w tej grze, ale no. Nie wiem, mogę wyjść czy nie? Chyba, że to kampi. On tu może wejść? On tu idzie, nie? No, nie krzycz, proszę cię, ja nic nie słyszę. Idzie tu. Musi ten ambient grać. O.
Finally, I'm free! I got circumcised again.
Okej. Co teraz? Gdzie on jest? O, siema.
Sandy, thank you for saving me.
You're welcome. Let's get you out of here.
Okay, let's go.
And one more thing, Patrick. Did you see SpongeBob?
I think I did. Squidward took him to the living room.
Living room. A, muszę go teraz ten. Chodź. Chodź szybciej. Chodź. Proszę, żeby się nie zablokował. Chodź, szybko.
Ta gra jest trochę ciemna, nie wiem, czy może jej nie rozjaśnię trochę. Szybko. Nadal trzeba SpongeBoba znaleźć. Czyli on go do living roomu, tak? Investigate the living room. Dobra. Nie, to jest bathroom. Living room. To jest living room na pewno? Tak. Investigate the living room. A co on zrobi niby? O! Dobra. On tutaj jest? Że powinien faktycznie używać tego latarki. Ja nie wiem, czy on tutaj jest. O, SpongeBob.
Hey, Sandy, did you come to help me?
Yes, SpongeBob. What is this machine?
How the fuck should I know? Squidward put me in it, and I think it's gonna split me in half.
Sandy Cheeks, I'm coming to clap those cheeks.
He's coming, Sandy. You have to hide in the closet.
No, hide in the closet, dobra.
SpongeBob, get ready to die.
Squidward, no! Please, I will do anything if you let me go.
Come. Squids don't have dicks. Get fucked, SpongeBob.
A, bardzo dirty humor <laughs> ta gra ma. A no, dlatego to jest tak parodia, nie? Ale... Find ways to stop the machine. O kurde, idzie. A co teraz zrobić? Tam patroluje Skalmar. Ten korytarz. I słyszałem taką muzykę. Czy to znaczy, on się zbliża? Bo nie słyszałem w ogóle tych jego kroków. O, to taką muzyczkę.
Idzie tu. No, gra się zbugowała, nie mogę do szafy w ogóle wchodzić. Ale on tu stał. No, prawie zginąłem. <laughs> No właśnie, więc jakoś nie wiem, tak. A nie, co mam zrobić? On tu stoi? Nie wiem, bo tu jakieś korki są, co nie? Ej, ja może muszę coś znaleźć. O nie, gacek. O nie! Tu coś świeci, widzę, jakieś wiaderko czy coś. No, trzeba to wymasterować jakoś. On chyba chodzi tylko tym korytarzem, się tak wydaje. I wraca. O fuck, on tu jest. No, czyli on idzie tu. Da, chyba wiem, jak on działa. Co mogę z tym zrobić w ogóle? Masz. No, już wiem, jak on działa. Czy on tak. Idzie tam. O fuck. Zauważymy. Dobra, już wiem, jak on działa. Dobra, co mogę z tym wiaderkiem zrobić? Nie wiem, co mogę zrobić. Może tylko wodą. Dobra, chyba wiem. Muszę nalać wody. Ale teraz totalnie zgaduję, jakby nie widziałem tej części gry. Muszę nalać wody może i nalać na te bezpieczniki i się zrobić zwarcie. To tak, on idzie, podchodzi tutaj, do tego pokoju. Idzie tym korytarzem, idzie do tego tam, tego pokoju drugiego, idzie do tej łazienki i wraca się. Idzie tu.
No, muszę na te bezpieczniki to wylać, nie? Ostatnia prosta. Idzie? Mamy to. O, nie gadaj, że to jeszcze muszę coś z tym zrobić. O nie.
5 minutes later.
Nie no, przecież już raz obszedłem. A, dobra. Nie widziałem tego, nie? Jak ja mogłem to widzieć? Jak ci uratować? Dobra, i co teraz?
Thank you, Sandy. You saved me.
You're welcome.
Look, Sandy. Squidward is here.
O nie.
SpongeBob, you ruined my plans again.
I co teraz?
This will be the last time. It's time for me to die.
I koniec. Kurde, przepraszam, jeśli słychać jakieś sztukanie. <laughs> Stukanie w tle. Przepraszam za to. Okej, <laughs> czyli tak się ta gra kończy. <laughs> No, śmieszna gra. Na pewno myślę, że autor został wstawiony na watchlistę FBI. Nagrywam to już 25 minut. I naprawdę <laughs> przepraszam, jeśli teraz było słychać jakieś tam uderzanie, ale naprawdę przepraszam. Więc to był Sinister Squidward. Bardzo śmieszna gierka, bardzo ciekawa. Wiem, że ona powstawała tylko tam 3 miesiące, bo tam wyczytałem na itch.io. Fajna, fajna. <laughs> Naprawdę bardzo fajna. Przepraszam za wszystkie jakieś tam szmery w tle. I dzięki, ja byłem Ciastek. Ta gra była naprawdę bardzo fajna, daję okejkę. I widzimy się nie wiem kiedy. Nie wiem, czy w tym tygodniu, wiecie? Ja to wrzucę prawdopodobnie 18. O Jezu, już jest 18. Naprawdę dużo zwlekałem, nie? Ale mówię, nie miałem na początku czasu, obstawiam, że luty, ale nie miałem na początku czasu. I teraz jeszcze kiedy chciałem, to mnie choróbsko jakieś wzięło, nie? I dopiero tak dzisiaj. Znaczy chciałem już wczoraj nagrać, ale jeszcze tak nie czułem się na siłach, dopiero dzisiaj tak w miarę okej, tylko mnie tam trochę katar jeszcze męczy. Słychać w moim głosie.
Więc no, ja byłem Ciastek, dziękuję wam za to, że to obejrzeliście, dajcie łapkę w górę, tam suba, nie wiem, cokolwiek, napiszcie komentarz, czy wam się ta gra podobała. Myślę, że jakiś film jeszcze się pojawi w lutym, też chcę wam powiedzieć. No i dobra, to by było na tyle, ja byłem Ciastek. Na razie.